Greetings and welcome into my another Saturday Car Fever episode. No dobra, dobra, tylko się zgrywam, nie hejtujcie za angielski. Jeszcze nie oszalałem, żeby bida vlog nagrywać w języku angielskim, ale kto wie, może z wiekiem postradam zmysły i zrobię coś tak szalonego. A dzisiaj zapraszam Was na odcinek w nieco innym stylu niż dotychczas. Będziemy rozpoczynali od klasycznej prezentacji auta, tak jak to robię z innymi samochodami podczas testów, ale nie tylko. Przyjrzymy się przepięknej sylwetce kury, to znaczy Skody. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Mm, te majestatyczne linie. Czysta elegancja, szyk i gracja.
Okej, teraz rzut kamerką na koła. Jesteście na pewno ciekawi, jak sobie radzą opony Michelin dwieście trzydzieści pięć czterdzieści pięć R osiemnaście Cross Climate Plus, czyli całoroczne na wszystkie sezony roku. Na razie radzą sobie bardzo dobrze, aczkolwiek wiecie, że mało jeżdżę tym autem. Na przykład od piętnastego do trzydziestego czerwca zrobiłem ponad dwa tysiące kilometrów testowymi autami, a przebieg od stycznia, kiedy dostałem to auto, właściwie kiedy mi przywieźli? Nie, w lutym mi przywieźli to auto, do teraz wynosi niewiele więcej niż mój piętnastodniowy przebieg testówkami. Także teraz będę miał w planach, mam w planach trasę przez Polskę. Zobaczymy, jak się na tych kapciach będzie jechało. Myślę, że poradzą sobie, bo są to opony letnie przystosowane do zimy, a nie odwrotnie. Nie są to zimówki z homologacją letnią, a letnie z homologacją zimową, więc powinno być dobrze. Tarcza tylna w Superbie niewentylowana, przynajmniej w mojej wersji silnikowej. I wzór bieżnika. Na razie ciche. Nie, na, nie mam powodów do narzekań. A pod maską mocarne jeden pięć T S I, cztery cylindry i jak widzicie nie ma lipy, bo są dwa teleskopy. Także niemalże premium. Nie mamy badyla, są teleskopy. Silnik jak silnik, nie ma się nad czym tu zastanawiać, ani specjalnie podniecać. Minimum do tego auta, żeby to w ogóle jeździło. No i przyjemnie, cicho pracuje, mało pali. Jednostka pod tym względem ok. O brzmieniu może nie będę teraz mówił, bo sobie popsujemy ten piękny dzień. Mówię oczywiście o brzmieniu po wkręceniu na obroty. No bagażnik jak to bagażnik. Rekordzista. Trudno szukać większego w klasie. Też wysoko się otwiera. Jest dobrze.
No i miejsce za mną sto osiemdziesiąt sześć, niemal pół metra. sto osiemdziesiąt sześć, dwa dwadzieścia, bez problemu. Bez problemu. Ewentualnie na głowę wtedy byłby problem. To wersja kombi. Z miejscem na głowę mogłoby być przy człowieku dwa dwadzieścia troszkę ciasnawo. Ok, a teraz krótki update na temat układu klimatyzacji w samochodzie i macie dowód na to, że nawet tak oszczędny silnik jak jeden pięć T S I, te cztery cylindry potrafią w mieście palić dużo, jeśli mamy bardzo niską średnią prędkość, takie warunki, jakie są obecnie na Ochocie, a więc pełzanie w korkach, przebudowa ulicy, której końca nie widać. Mam nadzieję, że prezydent miasta Warszawy w końcu się weźmie za takie rzeczy, bo no, jest po prostu dramat. Półtora roku remontują ulicę, którą normalnie w cywilizowanej Europie zrobiliby w dwa miesiące, lekko licząc dwa, trzy i byłby spokój, a u nas jest jak jest. No ale dobra, wrzucamy teraz klimatyzację i zobaczcie, co się dzieje. Dzięki waszym wpisom e, przekonałem się, że nie poznałem wszystkich funkcji tej klimatyzacji, klimatronika w wersji po liftingu. O co chodzi? Już wam pokazuję. To sobie wywalimy, teraz wejdziemy w menu. W menu klimatyzacji wchodzimy. W pewnym sensie mieliście rację, ale nie do końca. Zobaczcie, co się dzieje. Mamy tu ekran wszystkich możliwości sterowania nawiewem, klimatronikiem trójstrefowym. I jak klikniemy ten wiatraczek, śmigiełko, mamy profile łagodny, średni, intensywny. Ja jeździłem zawsze na średnim, jak się okazało, i to słychać i czuć, że po prostu mniej wydajnie, zgodnie z tym, co sugeruje nam wybór trybów. Oczywiście wyłączenie, przynajmniej w ten sposób, czyli zablokowanie powietrza, które leci do trzeciej strefy, sprawia, że z przodu troszkę mocniej dmucha. Przyciski są zablokowane z panelu, żeby dzieci mi nie przestawiały, także za to się należy like Skodzie, bo tu można by było zwariować. Zresztą to też nogą czasami się trącało i się włączało podgrzewanie skrajnych miejsc kanapy. I by byłoby to beznadziejne, gdyby nie można było tego zablokować. Intensywny jest najwydajniejszy i tak będziemy teraz jeździli. Natomiast wielu z Was pisało mi, żebym włączył sobie w ustawieniach, bo narzekałem na to, że obieg zamknięty się nigdy nie włącza, nigdy nie jest włączony, niezależnie od tego, czy wymusimy tryb auto, czy wymusimy maksymalną, maksymalną klimatyzację. Widzicie, zawsze ten haczyk, ten ptaszek jest zaznaczony, automatyczny, zamknięty obieg powietrza. I żeby nie być gołosłownym, zobaczcie, jest auto, dam max, maksymalny nawiew, też się tryb obieg zamknięty nie włącza. Wyjdziemy z trybu, wyłączymy to całkowicie. Zobaczcie, żeby to wyłączyć, to w ogóle muszę tak klikać. Oczywiście można by to zrobić z poziomu klimatyzacji, czyli tego menu dotykowego, no ale jak, jeśli chcemy przyciskiem to zrobić, to kilka razy, kilka razy, kilka razy przejeżdżamy, przejeżdżamy i ten. Dobra. Teraz mamy auto i jak kliknę auto, to też obieg zamknięty nigdy mi się nie aktywuje. Nigdy.
I to jest ten problem, że no po prostu denerwuje mnie to, że nigdy tego nie można wymusić w automacie, a czasami to naprawdę się przydaje, jak samochód jest gorący, nagrzany, lepiej, żeby to powietrze zostało wyciągnięte, a nie wrzucane tylko chłodne z zewnątrz. Dobra, to jeśli chodzi o układ klimatyzacji, Klimatronik, wszystko, no bo funkcje, jakie tu mamy Air Care, to już Wam kiedyś w czasie megatestu mówiłem, czyli mamy włączone, wyłączona funkcja albo włączona powoduje, że mamy lepszą cyrkulację powietrza w kabinie, co też pokazuje animacja. A teraz jeszcze chcę Wam powiedzieć o systemie CANTON słów kilka. I żeby to zrobić, to wykorzystamy sobie utwór mojego ucznia, który się nazywa, utwór się nazywa Postanowienia. Mój uczeń się nazywa Igor. Niewielu z Was pewnie wie, że, no może wiecie, że jestem muzykiem z zawodu, ale że też uczę. No i właśnie twórczość mojego ucznia chciałbym Wam teraz zademonstrować, żeby nie było ciągle tylko mojej własnej muzyki, którą komponuję i gram. Twórczość mojego ucznia w nieco innym klimacie. Posłuchajcie, jak brzmi CANTON na, moim zdaniem, najlepszych możliwych ustawieniach. W systemie zapisany plik w formacie FLAC, ustawienia CANTON własne.
Ze wszystkich stron coś wciska mi kit, przygniata mnie praca, finalnie nie robię nic, wszędzie pic marzenia, mania forsy dzielenia, przemyślenia pod tytułem jak wyjść z cienia. No i co spytałbyś, co mnie znowu naszło? Nieważne co ważne, to to, że to znowu zgasło, pewien projekt był, pierwszy problem, słońce zaszło, nawet nie pytam ciebie, bo wiem, że dobrze znasz to. Rozgłos znika za rogiem, niczym Jerry dla Toma, coraz mniej jest pomysłów.
Okej, jeśli jesteście zainteresowani twórczością Igora, który ma przezwisko artystyczne, pseudonim Kurt Saturn, możecie zobaczyć pozostałe jego kawałki, w których też mu pomagam, które razem, niejako razem tworzymy, chociaż on jest ich oczywiście autorem, na jego kanale o tej właśnie nazwie, Kurt Saturn. Pod, podlinkowałem Wam w opisie filmu adres jego kanału, więc zapraszam wszystkich do odwiedzenia i zostawienia łapki pod jego twórczością. Na pewno pomożecie mu się rozwinąć muzycznie. Po nagraniu filmu zmieniłem dywaniki i chcę Wam jeszcze pokazać dywaniki, które kiedyś dostałem w prezencie od widza, razem z tymi gumowymi, które przed chwilą widzieliście w prezentacji, ale jest lato, więc mamy dywaniki materiałowe. Wyglądają moim zdaniem przyjemniej. Lepiej się komponują z resztą samochodu. Otwieramy bagażnik, a w bagażniku paka przygotowana na wyjazd wakacyjny. Jak widzicie, zdjęte maskownice, tu się upcha jakieś tam szpargały, no i kolosalnych rozmiarów kufer. Ogromny.
A pod spodem oczywiście koło. A teraz jedziemy. No dobra, to ruszamy. Ruszamy. Ostatnie spalanie pięć osiem, jak przyjechałem tutaj <laughs> przed chwilą. Zobaczymy, ile będzie po dojechaniu do domu. No i czy się ten check engine nie pojawi nieszczęsny znowu. Miejmy nadzieję, że już nigdy go nie zobaczymy. Odpalamy. Wow! Sukces! Jadymi. Ulewa potworna zaraz będzie, coś czuję, bo widzę takie chmurzyska straszliwe, że aż strach się bać. No ale co tam, z cukru nie jesteśmy. Superbina też się nie da chyba burzy. Jedziemy. Silnik gorący, nie bójcie się o turbo. Nie pałujemy na zimno. Nigdy. No ładnie, ładnie. Na pewno gorzej nie idzie po skasowaniu czeka. A nawet zaryzykuję stwierdzenie, że lepiej. A widzicie, co się dzieje? Jaka miazga przed nami? Mam nadzieję, że wideorejestrator też tam pokazuje dobrze. No dobra, jestem szczęśliwy, że już odzyskałem mojego kuraka, bo wiecie, no... To, że się nie zżyłem z tym samochodem po Mustangu, który niemal był kolejnym członkiem rodziny. Niemal, oczywiście nie przesadzajmy. Ale na punkcie tamtego auta, co chyba też widać i słychać w V osiem vlogach, troszkę mi odbiło, ale to było pozytywne. Pozytywny odjazd. Natomiast z tym autem szedłem na ziemię. No i, i nie zżyłem się oczywiście tak, ale jednak jest to nasze autko, które wybraliśmy sobie jako nasz rodzinny transportowóz, transporter rodzinny. I chcielibyśmy, żeby nie psuło się. No, kto chce, żeby w jego aucie ciągle były jakieś jaja w postaci błędów wyskakujących, padających części, no. Szczególnie przy przebiegu, który jest komiczny, wynosi dwa tysiące trzysta kilometrów, który przed chwilą dopiero był zrobiony przez pracownika A S O, bo teraz dwa tysiące trzysta piętnaście, to tu piętnaście przejechaliśmy, przed chwilą dwanaście, trzynaście. No i... i tyle. Zobaczmy, jak to jeździ. Co to powinno już śmigać? No już dawno ułożył się silnik, ponad dwa tysiące kilometrów to Trochę trzeba przedmuchać tego kuraka, bo to takie cackanie się, wiecie, jazda po mieście bez przerwy, to zwariować można. Dobra. W tym aucie nie mamy akurat blind spotów. Dosyć bogato doposażona wersja, ale akurat systemu martwej strefy nie ma, monitorowania o martwej strefie, ale jest, jakby ktoś nie wiedział, podgrzewanie bezlamelkowe, co ważne, bez tych wkurzających spiralek, drucików przedniej szyby, czyli ta warstwa srebra, nowsza technologia zastosowana. Jest oczywiście klimatronik trójstrefowy, trzy strefy, nie dwie. Z tyłu dzieciaczki też mają własną strefę z panelem. Jest oczywiście podgrzewany wieniec kierownicy, o czym już mówiłem w poprzednich vlogach. Jest fotel z pamięcią ustawień dla... W tym aucie mamy dla trzech, prawda? Tak, muszę się upewnić, bo w B M W róż, róż, różne marki stosują. Niektóre dają tylko dwie pozycje do zapamiętania, Skoda daje trzy. Co jeszcze mamy? No, szereg różnych fajnych rzeczy. CANTON, lepiej, że jest, niż żeby go nie było, bo brzmi lepiej niż podstawa. Eee, co tu jeszcze mamy fajnego? Parę fajnych rzeczy jest. Asystent znaków drogowych, nawigacja. Możemy ją włączyć. O, byście chcieli zobaczyć. Oczywiście o takich rzeczach jak podgrzewane i przyciemniane lusterka to chyba nie ma co wspominać, bo to w tej klasie powiedzmy jest standardem, aczkolwiek w wersjach Active czy Ambition już niekoniecznie. Więc są podgrzewane i wszystkie lusterka przyciemniane. Wszystkie, bo chyba e, prawe też. To sprawdźmy w Night Driving, bo już nie pamiętam. Ale to i lewe na pewno. Keyless oczywiście pełen, z otwieraniem klapy nogą. Nie trzeba sięgać do, do kluczyka. Aczkolwiek wiecie, co mnie wkurza, że po dwóch, trzech dniach postoju centralny zamek przestaje w ogóle mm, sczytywać z klucza, który mam w torbie czy w kieszeni. Trzeba po prostu fizycznie nacisnąć na pilocie. Tak jak kiedyś centralne zamki działały, czyli tylko zdalne otwieranie z guzika, ale już keyless nie działa. Nie wiem, z czego to się bierze, czy przesadne e, oszczędzanie energii, żeby oszczędzać akumulator, ale wiecie, no po dwóch, trzech dniach naprawdę, jeśli auto postoi dłużej niż dwa, trzy dni, to nie ma bata, żeby ten keyless rozpoznał mnie przy samochodzie z kluczykiem. Zawsze muszę go szukać i dopiero e, otworzyć. To minusuję, bo to mnie denerwuje. Po prostu jakieś wkurzające ustrojstwo. Dobra, jeśli chodzi o klimę na dwadzieścia stopni, nie działającą teraz w cyrkulacji wewnętrznej, teraz włączę obieg zamknięty, jest w porządku. Nie czuję, żeby jakoś niewydajnie chłodziła te dwadzieścia stopni. To jest takie optymalne ustawienie klimatronika, żeby było przyjemnie w kabinie. Podejrzewałem, że może tam z czynnikiem coś albo jakieś inne też problemy, że ona nie jest tak wydajna, ale teraz po serwisie, który przywrócił ustawienia fabryczne, wydaje się, że jest lepiej niż było.
Odnośnie zużycia paliwa, które mam na dystansie e, od uruchomienia dziewiętnaście kilometrów sześć jeden, e, na długookresowym dystansie dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć, czyli praktycznie cały przebieg tego auta od nowości siedem trzy i od tankowania siedem i osiem dziesiątych z prędkością średnią przelotową dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę i dwadzieścia godzin, nie, dziewiętnaście godzin czterdzieści minut. Także widzicie, nawet przy takich nie za wysokich prędkościach to auto nadal paliło z tymi błędami nie za dużo. Fajne jest to, że jadąc na dwa tysiące obrotów, sto na godzinę, sto z kawałeczkiem, to jest bardzo komfortowa ta kabina. Opony nie huczą. Mówię do Was zupełnie normalnie. Mam nadzieję, że ten dźwięk da się wykorzystać w filmie, bo no nie nagrywam teraz zewnętrznego źródła, to znaczy będę ewentualnie się wspomagał dźwiękiem z wideorejestratora, ale tam będzie chyba dużo gorzej niż z kamerki, która w starym stylu, w dawnym stylu Cupra vlogów i dawnych testów umieściłem na wasze prośby, bo często z sentymentem wzdychacie do tego kadru, więc czytam, czytam i uwzględniam to, co tam piszecie, staram się to wdrażać w kolejnych filmach. No, znaki drogowe wyświetla mi na desce, że sto dwadzieścia, mogę jechać spokojnie, jadę trochę wolniej. Ale muszę wam powiedzieć, że mm, czytając cały ten hejt, który piszecie na temat tego auta, bo oczywiście bubel felerny, lemon car, co, czegokolwiek tam nie użyjecie, jakichś epitetów, określeń pod, pod adresem tego auta, w każdej marce zdarzały się pechowe egzemplarze, w każdej. Czy to będzie Skoda, Renault, Volkswagen, Alfa. Ja nawet znam historię od jednego z was, od jednego z widzów. W rodzinie wzięli Audi Q pięć, które miesiącami stało w A S O i zastępczym Q pięć człowiek jeździł przez miesiące całe, nie tygodnie, tylko ileś miesięcy, bo nie mogli sobie poradzić z pneumatycznym zawieszeniem w aucie. Nie mogli sobie za, z tym adaptacyjnym zawieszeniem regulowanym poradzić, była jakaś usterka i cały czas człowiek, który spłacał leasing, jeździł zastępczym, nabijał w zastępczym aucie. Uuu, ciężarówka w ostatnim momencie wjechała przed Benza. Tak dość, no, ryzykownie. Ale powiem wam, że jest, nie żałuję wyboru tego auta. Ja wiedziałem, że wybieram Skodę Superb ze wszystkimi jej urokami. No nie, nie przygotowałem się. Kto mógł się przygotować na to, że jak pojadę po odbiór, to wrócę autem, którym przyjechałem i będę półtora miesiąca czekał na to auto w Warszawie. Na to raczej nikt się nie, przygotow- nie, nie przygotowuje, nawet odbierając najtańsze modele Dacii, najtańsze modele Fiata czy innej marki, która, którą możemy nazwać marką tanią, budżetową, tak jak jakieś podstawowe Dacie czy, czy Fiat Tipo w podstawie w biedzie. To nawet odbierając takie samochody, człowiek nie nastawia się na to, że pojedzie odebrać nowe auto, a tam będzie bubel i spadnie elektronika, czy zdechnie co innego.
Tym bardziej we flotowym, nie flotowym, flagowcu, we flagowym, flotowym to swoją drogą, bo Superby też we flotach jeżdżą, ale bardziej Octavii. We flagowcu raczej nie powinno być takich rzeczy, szczególnie po kolejnym liftingu. Jest to najnowsza wersja, model na dwa tysiące dwudziesty rok, poprawiany. Wiele, wiele lat w produkcji. Co prawda silnik jeden pięć T S I nie jest tak nowy. jeden cztery, jeden cztery T S I był wielokrotnie poprawiany, dopracowany. Ja kiedyś miałem, e, oznaczenie kodowe silnika Caxa sto dwadzieścia dwa konie w Skodzie, pierwszym moim nowym aucie, w Skodzie Yeti. Byłem bardzo zadowolony z tamtej jednostki, aczkolwiek samochód wkurzał hukiem niemiłosiernym, bo jednak buda była fatalnie wyciszona względem tego auta, to przepaść. No i wyleczyłem się błyskawicznie z mody na suwy, crossovery tego typu nadwozia. Po prostu no nie, nie jest, nie jest to zdecydowanie mój klimat. Wtedy jeszcze nie testowałem aut. Myślałem, że będzie to fajne auto dla nas z żoną na miasto, dobra widoczność, fajnie, ale po prostu jakoś się dokończyłem z nadwozia typu crossover S U V.
Do końca wyleczyłem z nadwozia.
Zdecydowanie bardziej preferuję niższą pozycję za kierownicą, siedzenie bliżej ziemi. Natomiast jak się trafiają podtopienia miasta, jak ostatnio, i testowałem wtedy Hyundai'a Santa Fe, takie auto miałem, no to rzeczywiście wygodnie mieć samochód, który jest wyżej zawieszony i który ma wyższy, większy prześwit. Wyżej ma bebechy, bo no bo, yy, no bo po prostu jesteśmy w stanie przejechać przez większe bajoro na jezdni, przez bardziej zalaną arterię komunikacyjną. Wielu skapitulowało, poddało się, a my jechaliśmy dzielnie. Więc jest to na pewno zaleta. Słuchajcie, spalanie odcinka od początku, jak jedziemy, przy średniej niecałych siedemdziesięciu na godzinę pięć i sześć dziesiątych litra, także jest ładnie. Na pewno spalanie nie wzrosło, to już możemy powiedzieć z pełną świadomością. Mówię, że nie wzrosło. E, aczkolwiek, e, czy jakoś spadło? No może troszkę, może mamy tu pięć osiem, pięć dziewięć, około sześciu przed, przed tym serwisem, więc nie zaszkodziło pojechać na serwis. Zobaczymy, jak będzie ze spalaniem w trasie. Oczywiście sprawdzę, e, mm, ciśnienie w kołach, żeby nie było za niskie, ani też za wysokie. To też trzeba sprawdzić. Polecam każdemu robić to regularnie, co kilka tygodni, jak jeździcie, czy nawet nie jeździcie autem, warto to sprawdzać, bo to też jest element bezpieczeństwa. Nie tylko zuży-, wpływa na zużycie paliwa i zużycie opon samych, ale też wpływa na, na bezpieczeństwo. Prawidłowo ciśnienie. Jedziemy, jedziemy, zdążymy. Nie jest to rakieta, ale zielone zdążymy.
Silnik pracuje ładnie, żadnych niepokojących objawów, check engine się nie wyświetla. I mam nadzieję, że sprawa już jest zakopana sześć metrów pod ziemią i nie wróci do nas. I nie wrócą też inne problemy. I że tym A S O wyleczyliśmy Skodę z wszelkich anomalii. Ładnie chłodzi, ładnie chodzi, ładnie chłodzi, ładnie spala. pięć siedem na tym odcinku jest dobry wynik jak na benzynę o tej mocy. Kultura pracy na niższych obrotach i na średnich obrotach jest bardzo fajna w tym silniku, tylko na wyższych i bardzo wysokich jest okropnie, bo wiertarka się świdruje ten silnik, brzydko brzmi. Gorzej niż jeden cztery T S I, jakoś się popsuło jeszcze bardziej to brzmienie tych, tych, tych kosiarkowych wersji czterocylindrowych. Niby upsizing nastąpił, bo było jeden cztery T S I, które zastąpiło właśnie jeden pięć, które mamy w tym samochodzie pod maską. No ale jakoś brzmieniowo, no nie, no nie, jeden cztery T S I fajniej, fajniej brzmiało. Troszkę lepiej. Dajcie znać, co myślicie o zużyciu paliwa pięć siedem na naszym odcinku testowym dzisiejszym. Dajcie znać, co myślicie o naprawionej, o uleczonej u weterynarza kurze, czyli Skodzie. Wiecie, ja pieszczotliwie nazywam to auto kurą, nie hejtersko, nie żeby się śmiać, nabijać, tylko po prostu, wiecie, no, poczucie humoru, sarkazm, ironia, to się w życiu przydaje. Nie można być drętwym jak kij od szczoty, bo to naprawdę nie warto. Życie jest za krótkie, żeby być sztywniakiem. Trzeba mieć podejście z humorem do wielu rzeczy, dystans do wielu spraw i tak po prostu żyje się przyjemniej. To wam polecam. Gdybyście mieli się czepiać każdego zdania, co powiem, każdego mojego słowa, to no nie warto, bo, bo nie wszystko, co mówię, trzeba, trzeba traktować na serio. Już wam o tym kiedyś mówiłem. Śmiertelnie poważnie w tym znaczeniu, bo ja wam bzdur nie będę opowiadał, ani oszukiwał was. Na pewno tego nie będzie na tym kanale. Manual fajny, nie żałuję, że nie mam D S G. Kangurowanie jest nadal, może nie takie jak było przed liftingiem, ale kangurowanie nadal wyczuwalne na zimnym silniku. No cóż, ideałów nie ma. Z D S G kangurowania nie będzie, ale nie będzie też frajdy z machania lewarkiem. I auto będzie zawsze droższe w zakupie.
Nie no, jest kangur. Odpaliliśmy zimny silnik przed chwilą i po zrobieniu stu do dwustu metrów a niestety na zimnym silniku, kiedy przyspieszę do powiedzmy dwóch tysięcy obrotów, puszczę pedał gazu, to jest wow, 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 wow. I takie podbijanie, efekt tak zwany kangur, czyli no możecie sobie to wyobrazić, po prostu nie ma płynnego zwalniania, auto nie wytraca prędkości w sposób równy, bezwibracyjny, bezskokowy, tylko właśnie jest takie, taka czkawka. No to kangur, ja bardziej to bym nazwał czkawką niż kangurem, bo on mniej podskakuje, a bardziej tak, tak, no, kojarzy mi się to z czkawką. Dobra, jest to nasza druga przejażdżka po tej, którą z A S O wykonałem, kiedy odebrałem auto po serwisie. Wersja oficjalna, czujnik ciśnienia spalin. To jest wersja oficjalna. No a nieoficjalna, no to może być cokolwiek. Zwykły reset albo co innego. Ktoś tam pisał też, że to troszkę co innego niż czujnik ciśnienia spalin. Ale zobaczymy. Dla mnie najważniejsze, żeby już nie oglądać tego badziewia. Cokolwiek zrobili, mało mnie to interesuje. Ważne, żeby było skuteczne. Przed chwilą podpompowałem do, zgodnie z tym, co jest po otwarciu wlewu paliwa na klapce, czyli dwie i pół atmosfery w każdym kole, zakładając, że chcemy mieć ekojazdę w kilka osób z załadowanym bagażnikiem. No u mnie rodzina to jest dwa plus trzy, więc pełen załadunek. Za...